Ołdrzychowice Kłodzkie, dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego rok. Przydomowa kuzienka mistrza kowalskiego Kazimierza Millera. Ołdrzychowice Kłodzkie. Jesteśmy w tej chwili u mistrza kowalskiego Kazimierza Millera. Kazimierza odwiedziła bardzo miła, sympatyczna pani.
Dzień dobry, jestem Kinga. Przyjechałam tutaj z Opola, aby zrobić e, zdjęcia podczas pracy pana Kazimierza i udokumentować e, to, co robi.
Dziękuję, to zaczynamy. W kowalstwie, o tym, co robisz, bo wiem, że jeszcze prowadzisz kuźnię w Pstrążnej. Opowiedz coś na ten temat.
No tutaj swoją malutką kozienkę prowadzę od jakichś dwadzieścia pięć lat będzie, niedługo. A tyleż też chyba będzie dwadzieścia pięć lat, jak e, przyjeżdżam na zaproszenie do Pstrążnej, do zabytkowej kuźni. No mniej więcej, już nie pamiętam ile to lat, ale
Ale sporo lat, bo ja tam bywam często i wiem.
sporo, sporo, no. Także
To cóż, to przejdziemy się do twojej kuźni. Pani tutaj też y, zrobi zdjęcia tych twoich rzeźb pięknych.
proszę, proszę bardzo,
Zaczynamy.
proszę bardzo.
Gdzie Kazimierz zaprezentuje pracę kowala.
Zaraz tylko.
Co w tej chwili odkuwasz?
Taki element
Do czego?
na kwiatek.
Rozumiem.
O, to mniej więcej.
W tej chwili Kazimierz odkuwa podkowę. Jest to podkowa ozdobna.
Szczęśliwa.
Na szczęście.
Tak, podkowa jest na szczęście.
O, tutaj jeszcze jest taki konik na łańcuszku. No też można.
A może się pan do mnie popatrzeć? Okej.
Może być? O.
Oto rzeźby Kazimierza.
No takie tyle.
Tu jest świecznik.
Ale, ale żeby takie było, może połóż to, Julku.
Postaw!
Aj.
Formowanie kielicha kwiatu.
Tak.
Tak?
Tak.
No to fajnie.
Można to tak nazwać,
Tak to można nazwać.
panie redaktorze.
Kwiat ma swój urok.
Pół redaktorze.
O! I to tak teraz wygląda w pełnej krasie. O!
Kowalska sztuczka.
Może być? Wyszło? Jak to wyszło?
To tylko jedno uderzenie.
Ciąg dalszy odkuwania podkówki. W tej chwili wykuwa, wykuwa się otwory. Otwory w podkówce. Przez te otwory kowal
Czterograniasto lejkowate.
lejkowate, tak. To się wbija gwoździe, jak się do kopytka przytwierdza.
Powinno być za pierwszym razem to wszystko, ale dzisiaj nie dysponowałem. Nie jestem za bardzo dysponowany.
Ja jestem syn kowala i do wojska iść muszę. Kowadło i kleszcze to ładne dziewczę ja pozostawić muszę. Ja jestem syn rolnika i do wojska iść muszę. Oranie i sianie i z dziewczyną spanie ja pozostawić muszę. Ja jestem syn rzeźnika i do wojska iść muszę. Kiełbasy i szynki i ładne dziewczynki ja pozostawić muszę. Ja jestem syn pisarza i do wojska iść muszę. Długopis, papiery, z dziewczyną spacery ja pozostawić muszę.